Dzień dobry, dzień dobry, witamy Państwa. Z nami jest Marlena Grześnik.
Karol Brandys, cześć. Tak, to my w duecie dzisiaj będziemy rozrabiać na tych włosach. Ja pod względem strzyżenia, no a Karol jak to zwykle Karol, pomacha pędzlem, pokoloruje, poczaruje, dokładnie.
Ja sobie pomacham pędzelkiem. Jest z nami Madzia.
Co zrobimy?
Wykorzystajmy to, że włosów nie widać. Marlena, w czym byś widziała Panią? Gdybyś miała totalnie y, wszystkie możliwości długości?
Yy, fajne pytanie. Ty, powiem Ci, fajnie zacząłeś.
No.
Super.
Tak mnie trochę to zainspirowało, jak patrzę na naszą Madzię i nie widać żadnych włosów.
Ja Ci powiem tak, mi na pierwszy rzut oka Madzia kojarzy się trochę z takim typem urody Salmy Hayek. Nie widzę jej na pewno w krótkich włosach. Ma bardzo ładną, proporcjonalną twarz. Jest dosyć mocno rozbudowana w tej części. E, jak najbardziej efekty dłuższych włosów z dużą dynamiką, takie kobiece, romantyczne, to jest klimat moim zdaniem dla Magdaleny.
Mhm. Czyli wolałabyś pracować na włosach, na włosach długich, tak?
Zdecydowanie, tak.
Dobra. A ja jako, że sama y, miała kiedyś blond włosy, bardzo mi się to spodobało.
Miała kiedyś Salma?
Miała, tak.
Salma Hayek.
Tak. Miała kiedyś blond włosy. Myślę, że to mogła być peruka, aczkolwiek bardzo mi się to spodobało.
Tak, ja wiem, że teraz są te peruki modne, wiem, wiem.
Tak. I włosy mamy takie.
U, całkiem spory materiał. Okej. Okay. Słuchajcie, Madzia miała kiedyś historię tak naprawdę grzywki, co nie jest złe, bo grzywki były w swego czasu w jakby modzie. Grzywki, mówię o czymś takim, co jest zachodzące swobodnie na twarz do maks wysokości y, oczu, czyli takie typowe grzywki.
Mhm. Mhm.
Natomiast ostatniego czasu rządzą bardzo, co Karol, Ty lubisz, e, grzywki na typ księżniczki.
Uwielbiam. <laughs>
Dobrze mówię?
Tak, myślę, że to już jest wprowadzone jako yy, nazwa, której fryzjerzy używają.
Tak. Więc fajnie, że tutaj jest jakby kontynuacja zapuszczenia. Bardzo się cieszę.
Przynajmniej.
Magda zresztą sama powiedziała, że w którymś momencie się zorientowała, że rzeczywiście ta grzywka nie była dla niej dobra.
No ja również się cieszę.
Dlaczego? Dlatego, że kochane panie, dziewczyny, które macie piękną twarz, ale o mocno rozbudowanej części jakby żuchwy tutaj, to zdecydowanie uciekajcie od grzywek, ponieważ grzywki automatycznie skracają wtedy twarz. Oko się robi takie wpadnięte do środka, powiem po prostu, i ten efekt robi się smutny, krótki.
Mhm.
Pojawia nam się po prostu wtedy bardziej zarysowana ta żuchwa, czego nie chcemy. Bardziej idziemy w kierunku łagodzenia. I super, tak szybko powiem, ja pod względem strzyżenia, jako że są długie włosy, zostawiam. Popracuję na dynamice. Chciałabym, żeby te włosy naturalnie, swobodnie się falowały. Właśnie tymi technikami jakby cieniowania chcę im to dać.
Mhm.
One się fajnie będą falować. I to tyle, co powiem.
Będzie fajna też kontynuacja do tej odrastającej grzywki po prostu. Teraz mam taki efekt, wiesz, tu się dzieje jedno, tu się dzieje drugie, nie wiadomo co.
Coś trzeba z tym zrobić.
Po prostu.
<laughs> Jeżeli chodzi o kolor, to wcześniej już podpytaliśmy się Magdy.
Mhm.
Mówiła, że była próba wprowadzenia brązu, ale nie wyszło to za dobrze.
Okej.
Ja, e, sugerując się gdzieś tam salmon, cały czas mam to w głowie, e, jest to na typową zimą.
<laughs> Super.
Myślę, że tutaj też jest uroda e, dosyć zimowa.
Mhm.
Te włosy, które mamy teraz, są troszkę zbyt ciepłe, stro-, trochę zbyt mdłe, jeżeli chodzi o ten typ kolorystyczny. Mamy do wyboru dwie opcje.
No trzeba ją rozjaśnić, no Karol, to co, to co lubisz.
Albo ciemno, chłodno i wyraźnie, albo chłodne blondy.
Tak. Nie, to my robimy jasno?
Ja myślę, że robimy jasno.
Jasno. Zmieniamy cię.
Ja bym sobie dzisiaj porozjaśniał trochę włosy.
<laughs> Karol, ty, za, ty zawsze lubisz rozjaśniać i to zrobimy.
Mam dzisiaj jakiś taki dzień, że trzeba coś podekoloryzować. <laughs>
Ja lubię ścinać, ty lubisz kolorować, rozjaśniać, po prostu.
Tak. Każdy robi to, co lubi. No, bawimy się.
E, to co, do dzieła.
<laughs> Tak.
Czekajmy, czekajmy na efekt.
Dziękujemy Wam bardzo.
Dzięki.
Czekajmy na efekt. Do zobaczenia.